Witajcie! Na dzisiejszej lekcji spróbujemy przetłumaczyć sobie krótkie dialogi. Poćwiczymy zarówno zdania twierdzące, jak i pytania w czasie present simple. Where do you live? Gdzie mieszkasz? Na samym początku mamy słowo pytające gdzie. Później do. Do pomaga przy tworzeniu pytań w czasie present simple. Następnie osoba i czasownik w podstawowej formie. Używamy czasu present simple, ponieważ pytamy o coś stałego. Gdzie ktoś ogólnie mieszka. I live in Poland. Mieszkam w Polsce. Osoba, czasownik i reszta zdania. Używamy tutaj czasu present simple, ponieważ osoba, która wypowiada to zdanie, opisuje coś stałego. How often does Amy visit Poland? Jak często Amy odwiedza Polskę? Na samym początku mamy słówko pytające. How often? Jak często? Później does, które pomaga w tworzeniu pytań w czasie present simple, gdy mówimy o trzeciej osobie. He, she albo it. W tym wypadku mamy Amy, czyli she. Później możemy dostrzec czasownik w podstawowej formie i resztę zdania. She visits Poland twice a year. Ona odwiedza Polskę dwa razy w roku. Na samym początku mamy osobę, później czasownik z odpowiednią końcówką. Końcówkę dodajemy tylko w zdaniach twierdzących do trzeciej osoby. He, she albo it. W tym wypadku mamy she. I reszta zdania. Używamy w tym wypadku czasu present simple, ponieważ osoba mówiąca to zdanie podkreśla, że robi coś regularnie, czyli dwa razy w roku, regularnie. Do zobaczenia na naszej następnej lekcji.